Powrót. Jeszcze, jeszcze pięć minut, chcę coś powiedzieć. Poczekamy na Insta. Tak, tu mamy kota. Um, takie dopowiedzenie. Um, no dobra, to tak <laughs> będziemy chyba tak robić. Takie dopowiedzenie, że po co ja to w ogóle mówię w takim razie, nie? Bo przed chwilą zrobiłam film i powiedziałam, jo, nie, może ja się przedstawię jednak. Joanna Chołuj, jak ktoś na to tylko trafi, idź na moją stronę joanna choluj kropka p l, tam jest wszystko o mnie, organizuję kręgi, piszę książki, doradzam, robię analizy holistyczne. A teraz jest ten cykl. Dobrze, ale to jest takie dopowiedzenie, <laughs> tutaj mamy kota. Um, takie dopowiedzenie, bo przed chwilą powiedziałam, jak powracać do ciała. No i właściwie powiedziałam wszystkie te rzeczy y, trudne. Jak ktoś ma uzależnienia, zaburzenia, te, y, depresję, bulimię i tak dalej, i tak dalej. Bo wiele ludzi ma, wiele osób ma. Natomiast y, ja nie jestem terapeutą i żadnych terapii nie prowadzę. I na samym początku, ja to mówię oczywiście od początku, od dawna, dawno byłam młoda, już jak gdyby różne rzeczy ludziom mówiłam i tak dalej, po prostu y, jakaś ta energia zawsze była. Ale jak zaczynałam projekt, to moje pierwsze pytanie było, po co? Po jasną cholerę ja po prostu mam gdzieś to jakoś szerzej robić i, i mówić, ja nie mam psychologii, ja nie jestem terapeutą i tak dalej. Bo to jest tak, że um, osoby, które mnie słuchają, teraz to w ogóle jest mało, może kiedyś będzie więcej, to nie o to chodzi, ale to specyficzny typ ludzi yy, i, i, i chodzi o to, że to, co ja mówię, yy, jest dla osób do zastosowania nawet właściwie samemu, bez żadnej terapii, terapeuty i tak dalej. Bo zazwyczaj dwa typy ludzi słuchają <laughs> tego, przychodzą. E, czyli tacy, którzy już, osoby dosyć dojrzałe, bardzo dojrzałe, które już przeszły tę terapię i tak naprawdę są w tym, w tej drugiej części życia e, i, i, i tak, i mogą mieć D D A, i zaburzenia, i depresję, i uzależnienie, i, i Bóg jeden wie co, ale bardzo często to są osoby po tym, które jednak w pewnym momencie zorientowały się, że no tyle roboty, tyle zrobiły, już są w tym, ale cały czas coś ucieka, albo um, chodzi o to, że jednak ten proces jest całożyciowy, ciągnie się dalej. E, powracania do siebie, terapia nie wszystko załatwia, jak to się brzydko mówi. E, terapia e, pracuje często nie dość głęboko, jeśli chodzi o wewnętrzne dziecko. E, z pozycji często takiej, są dobre oczywiście terapie, także alternatywne, tam odczyna i tak dalej. Natomiast potrzeba też pracować samemu i ciągle te same poziomy obrabiać, że tak brzydko powiem, czyli serce, umysł i ciało przede wszystkim. Ale chodzi o to, że, że, że nie chodzi o to, żeby tak skakać, a tu pójdę sobie na masaż, a tutaj zrobię sobie jakieś rozbrajanie ciała i tak dalej, bez jak gdyby zastanowienia, jak ten proces idzie, bo to powinno być połączone i ja to właśnie mówię. I to, co ja mówię z poziomu serca, z poziomu umysłu, będę po kolei w każdym filmie oddzielnie mówić i z poziomu ciała, ciała, <laughs> macicy właściwie u kobiet, ale u mężczyzn też, bo to jest poziom po prostu seksualny. Kot, odsuń się, Mela. <laughs> Że zaraz włączę jeszcze coś. No to ten poziom jest indywidualny i można robić to samemu. I to jest dla ludzi, tak jak mówię, którzy mogą być już po tych dużych rzeczach, terapiach i tak dalej, ogarnięciu tych największych problemów, albo odkryciu choroby, już praca z chorobą, już tak. Um, oraz jest to dla osób, które nie miały takich wielkich trudów, zaburzeń, uzależnień i tak dalej. Do, jest to dla osób, dla kobiet, które po prostu weszły w neofeminizm, dla kobiet, które nie akceptują czegoś tam w sobie, dla kobiet, które zastanawiają się, czy w ogóle w, powiedzmy, drugiej połowie życia jestem w stanie wejść jeszcze w jakiś inny związek. Albo dla tych, które, dla mężczyzn, którzy jakby, nie wiem, za bardzo weszli w żeńską energię, albo zastanawiają się w ogóle, co się dzieje z tymi kobietami. Um, tak, dla, dla ludzi młodych to tak, nie wiem, chyba nie, no zależy, nie wiem, ja tak naprawdę nie do końca wiem. Um, ale czasami to jest dla takich młodych, którzy są bardzo głęboko w tej duchowości takiej oderwanej. I oni są często są na poziomie serca i, i tutaj duchowości i umysłu, a, a nie ogarniają trochę swojego ciała. No to też jest dla nich to, co będę mówić. I tyle właściwie. Po to ja to wszystko mówię, bo ja nie jestem terapeutą, nie prowadzę terapii, nie zapraszam na żadne terapie. Jak ktoś ma te głębsze uzależnienia, to zazwyczaj tutaj nie trafi. E, tutaj trafią raczej osoby, które już są po tej, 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 tej odwalonej e, wielkiej hałdzie węgla, tak? Mówi się tak? Hałda węgla? Nie, nie. Albo, albo po prostu mają to, ten, tą trudną osobowość mogą mieć, e, intensywną męską energię, e, no właśnie odcięcie od ciała przez religię, z powodu religii, z powodu jakichś tam wdruków rodowych, które mamusia tam czy babcia mówiła. Ale nie idzie to tak po całej linii, żeby jakby całkowicie z, zdestruk, z, zniszczyć życie.
To tyle. To było takie dopowiedzenie. Po to mówię i to jest dla, dla tych osób. I teraz będę robić już takie filmy konkret, konkret, jak gdyby z konkretnymi technikami pracy z różnych poziomów. Do końca kwietnia. Pozdrawiam. Kot też poszedł. Bye, bye. Miłego dnia, cudownego dnia. Muszę kota wypuścić.